Co? Nie, nie zwijaj jej.
Nie.
Normalnie, jak już posmarowałeś ten, to...
Nie, nie, zwinę ją i ją będę dopiero rozwijał. Jak ja ją tak wezmę?
Normalnie przyłóż. Daj, ja ci też pomogę.
Na do...
Ja na dole będę, ja na dole, ja na dole.
Do samego dołu tam musi być.
Do samiutkiego, tak? Dobra, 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 dobra. U mnie ok. Możesz w dół trochę.
W dół?
O dobra, już, już, już. Więcej nie. Dobrze, jest. U mnie jest do samego dołu.
Zeszliśmy trochę.
No trochę ze. Weź ją bardziej do tego, do rogu.
Dobra, to i ruszysz? No niby jeszcze jest ten. No.
O, tak o, no. I potem dopiero najpierw ją przysuń do samego rogu, do kąta, a potem drugi bok dopiero zaciskaj. O, idealnie. I tak jedź do samego dołu. Ja tutaj na dole trochę odkleję jeszcze, bo jest nierówno. Ale to się lepi.
Dobra, puścimy tam na dół.
Dobra. O, i elegancko jest. I teraz ją trzeba z tej strony tylko tam, gdzie to białe smarować, nie? Na białych rogach. Tu już po środku nie smarujesz folią.
No.
Nie? A z tamtej strony całość wysmarowaliśmy. A z tej tylko teraz białe rogi. I ze dwie warstwy położymy i koniec.